Chciałbym złożyć oświadczenie w związku z pojawiającymi się insynuacjami, często o charakterze złośliwym, dotyczącymi odmowy rejestracji list Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwość do Rady Gminy Bochnia. Wielokrotnie to powtarzałem, ale chciałem to jeszcze raz powiedzieć publicznie, że moja rola w tym wszystkim sprowadzała się li tylko do czynności technicznych. Jestem jako osoba upoważniona jedyną osobą na terenie powiatu bocheńskiego, która mogła skutecznie zarejestrować listy do powiatów różnych, do, listy do samorządów różnych szczebli. Robiłem to tak samo w wypadku powiatu, miasta, jak i gminy Bochnia. Niestety nieszczęśliwie się złożyło, że listy te były obarczone wadami. Nie, nie mnie polemizować, natomiast nie mogę sobie wziąć na siebie ciężar odpowiedzialności za to, ponieważ jak powiedziałem, ja byłem tylko osobą wyłącznie zgłaszającą te listy. Listy były z podpisami zbierane przez lokalnych członków Prawa i Sprawiedliwości w gminie Bochnia. Ja w zasadzie dostałem je dopiero w ostatnim momencie przed właściwie udaniem się do komisji wyborczej. Nie miałem żadnego wpływu na kształt zgłoszonych, listy zgłoszonych kandydatów, nie miałem również nic wspólnego z tymi listami. Ubolewam, że tak się stało, szczególnie w sprawie tej osoby, która, jak to wynika z uchwały Państwowej Komisji Wyborczej, okazała się osobą zmarłą dwa lata temu. Deklaruję pełną chęć współpracy z organami powołanymi do tego, żeby to wyjaśnić. Oczywiście niczego nie mam do ukrycia, bo niczego nie mam do powiedzenia w tej sprawie i to powiem tak samo, jak mówię to Państwu, powiem to również, jeżeli będę poproszony o wyjaśnienie. Chciałem też dodać na koniec, że jestem w posiadaniu informacji, iż zostało złożone do prokuratury wniosek, został złożony wniosek o prawdopodobne naruszenie prawa, naruszenie przepisów w postaci wywierania niedozwolonych nacisków na kandydatów Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości w gminie Bochnia. Nie mogę powiedzieć żadnych szczegółów, oprócz tego, że nie jestem autorem tego wniosku, bo nie mam nic wspólnego, jeszcze raz powtarzam, z tą sprawą. Natomiast wiem o tym, że taki wniosek został złożony. Tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję Państwu bardzo.